Życie ludzkie od najdawniejszych czasów przepełnione jest historiami. Słuchamy tekstów piosenek, a w naszych głowach następuje projekcja wydarzeń. Czytamy książkę, a więc dajemy się ponieść opowieści autora. Dobrzy specjaliści od marketingu potrafią wykorzystać storytelling przy budowaniu marki. Jeśli powiem Ci na przykład, że ta woda jest zdrowa, prawdopodobnie już jutro o tym zapomnisz. Ale jeśli powiem Ci, że warto ją kupić, bo pochodzi z wysokich gór i piją ją ludzie, którzy dożywają stu trzydziestu lat, to Twój umysł już prawdopodobnie zatrzyma się na tym na dłużej. Nie musisz mówić o sprzedaży, danych liczbowych, parametrach produktu, by go sprzedać. Nadaj mu duszę i opowiedz o nim historię. Właściwe historie prowadzą do właściwych wniosków. Wyzwaniem jest stworzyć dla danej marki lub produktu taką historię, która poruszy tłumy. Więcej informacji i rozwiązań w Paytrade International Club. Zapraszamy na Business Lunch.